Czy kiedykolwiek złapałeś się na tym, że nie możesz podjąć decyzji, mimo że masz wszystkie potrzebne informacje? Godzinami analizujesz opcje, a mimo wszystko nie jesteś gotowy, aby podjąć działanie. To nie jest Twoja wina, to Twój mózg Cię oszukuje. Witam Cię w moim kanale, nazywam się Monika Chmielecka, jestem ekspertką neurostrategii działania. Jako psycholożka i coachka pomagam liderom, przedsiębiorcom i specjalistom wysokiej klasy przełamać paraliż analityczny i podejmować odważne i skuteczne decyzje w każdej dziedzinie życia. W tym filmie wyjaśnię Ci, dlaczego Twój mózg naturalnie sabotuje proces decyzyjny, jakie są trzy główne pułapki poznawcze, które powodują niezdecydowanie, a także poznasz praktyczne techniki neurobiologiczne, które pomogą Ci natychmiast przełamać ten syndrom. Najważniejsza rzecz jest taka, że Twój mózg ewoluował, aby przetrwać, a nie by podejmować optymalne decyzje biznesowe czy życiowe. Nie bez znaczenia jest zatem rola układu limbicznego, czyli takiego systemu przeciwpożarowego, który reaguje na każdą niepewność jak na zagrożenie. W nadmiarze informacji dochodzi do tak zwanego efektu przeciążenia poznawczego. Kiedy analizujesz zbyt wiele opcji, przedni zakręt obręczy zaczyna wykazywać zwiększoną aktywność. To prowadzi do odczucia dyskomfortu i chęci odroczenia decyzji. Możesz sobie wyobrazić, że jedziesz autem, które posiada jednocześnie dwóch kierowców. Jeden ciśnie na pedał gazu, drugi na hamulec. Jakie są zatem trzy główne pułapki poznawcze, które wspierają nadmierną analizę? Jakie są trzy główne pułapki poznawcze, które wspierają nadmierną analizę i sprzyjają niezdecydowaniu? Pułapka pierwsza to złudzenie perfekcyjnej informacji. Twój mózg wmawia ci, że potrzebujesz więcej informacji. Tymczasem badania pokazują, że czterdzieści do siedemdziesięciu procent decyzji jest już wystarczające. Kiedy masz ich więcej, rzadko kiedy jakość znacząco się poprawia. Pułapka druga to lęk przed żalem. Twój mózg jest znowu ewolucyjnie zaprogramowany, aby silniej odczuwać potencjalną stratę niż potencjalny zysk. To zjawisko nosi nazwę awersji do strat. Być może trudno ci to sobie wyobrazić, ale już samo myślenie o potencjalnym żalu aktywuje obszary odpowiedzialne za odczucie bólu w naszym mózgu. Jak sobie zatem z tym radzić? Możesz zastosować prostą matrycę, która racjonalnie pozwoli ci ocenić systematyczne konsekwencje niepodjęcia decyzji. Pułapka trzecia to iluzja idealnego wyboru. Mamy tu do czynienia z tak zwanym paradoksem wyboru, czyli im więcej opcji, tym trudniej podjąć decyzję. I tym mniejsza satysfakcja z dokonanego wyboru. I znowu, jak sobie z tym poradzić? Zastosuj zasadę jeden, dwa, trzy, czyli ogranicz wybór do maksymalnie trzech opcji. I teraz na koniec najważniejsze. Trzy praktyczne techniki neurobiologiczne, które możesz zastosować od zaraz, aby Twój mózg Cię nie zawodził. Pierwsze to przerwanie pętli ruminacji. Wystarczy intensywna aktywność fizyczna przez pięć do dziesięciu minut, aby przerwać pętlę nadmiernego analizowania Wystarczy intensywna aktywność fizyczna przez pięć do dziesięciu minut, aby przerwać pętlę nadmiernego analizowania przez aktywację innych obszarów działania mózgu. Technika druga to czasowe ramkowanie decyzji. Ustal dokładny limit czasowy na podjęcie decyzji. To z kolei aktywuje korę przedczołową do efektywniejszej pracy. Możesz użyć popularnej techniki Pomodoro. dwadzieścia pięć minut na analizę, a potem wybije alarm i podejmujesz decyzję. Trzecia technika to technika zmiany punktu widzenia. Wyobraź sobie, że doradzasz przyjacielowi w identycznej sytuacji. Co byś mu powiedział? Ta technika uruchamia inne połączenia nerwowe i tym samym omija własne blokady emocjonalne. Zacznij od jednej techniki. Wybierz tą, która najbardziej do Ciebie przemawia i zastosuj ją przy okazji najbliższej decyzji. Podziel się w komentarzach, która technika wydaje Ci się najbardziej przydatna. Pamiętaj, Twój mózg chce dla Ciebie dobrze i dba o Twoje bezpieczeństwo. Niestety nauczył Ci się je zapewniać przez dziesiątki lat ewolucji, a po Twojej stronie jest zaktualizowanie tego oprogramowania szybciej. Jeśli ten temat Cię zainteresował, to zostaw kciuk w górę i kliknij subskrybuj, aby być na bieżąco z nowościami.